Jesteśmy świeżo po nagraniu dwóch odcinków na nasz kanał, a ten odcinek jest taki zapowiadający, informacyjny. Nasza grupa na Facebooku Strefa Futbolu VIP. Coś dla prawdziwych VIP-ów. Tak?
Tak jest, ludzie, którzy cenią sobie nasze produkcje, których ostatnio było troszeczkę mało, ale chyba widać, że to się zmienia.
Taki właśnie reklamowy slogan gdzieś na poczekaniu. Nie dużo było filmów. To się zmienia na plus moim zdaniem. I teraz uwaga. Te osoby, które chcą żyć bardziej tym kanałem, żyć bardziej, uczestniczyć w tworzeniu treści, kontaktować się z nami bezpośrednio na Facebooku w formie, no nie wiem, byśmy publikowali jakieś tam rzeczy różne, czy coś takiego, to mają szansę faktycznie ten kanał realnie współtworzyć dzięki uczestnictwu w naszej grupie VIP.
Na pewno jest i uczestniczyć bezpośrednio, tak. Pisemnej zazwyczaj. Często jest tak, że Facebook ogranicza nam zasięgi. Tak też jest z YouTube'em.
Zasięgi, a tam? Tak.
No i nie zawsze możecie się z nami spotkać. Tak będziecie mieli pewność, że po prostu każdy film do Was dotrze.
Każdy post zobaczy.
A dodatkowo będziemy tam także publikować linki do live'ów, bo to jest coś, co wprowadzamy. Raz w tygodniu spotkacie się ze mną albo z Michałem, albo z nami wspólnie na odpowiadaniu na Wasze pytania. Będziemy sobie dyskutować tak krótko i przyjemnie przez powiedzmy godzinę, półtorej na tematy piłkarskie na Facebooku, bo tam jest to fajnie zrobione, to tak wzorem Przemka Rudzkiego.
Tak.
Natomiast no, to tyle chyba. Dodatkowo ważna rzecz, na YouTubie pojawił się taki dzwoneczek przy subskrypcji, to też zwiększacie swoje szanse dotarcia do naszych filmów.
A.
Prosimy, żebyście po prostu kliknęli.
Tak. Tyle od nas na dzisiaj.
Od nas i do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia.
Hej, cześć.
Do usłyszenia, hej.